Cześć wszystkim. Tutaj jest kolejny odcinek nadejścia silnej nawałnicy. Chwilowo jesteśmy w strefie opadu przedkomórkowej, przed mezocyklonem, ale właśnie mogę powiedzieć, że od tego momentu, co teraz się mogłem dowiedzieć, na razie zaczyna grzmieć, są pomruki, słychać gdzieś tam pewnie z daleka, może być, może z Gliwic albo Zabrza. Tam się fraktusy zbierają, te chmury, co płyną. Być może tamtej chmury, co właśnie przeszła dolnej. Jesteśmy w ulewie przed mezocyklonem, przed szelfem gdzieś. Albo, jak mówiłem przedtem, przed komórką burzową. Za niedługo przyjdzie silny wał szkwałowy. To nadejdzie dopiero za 3-4 minuty, bym podejrzewał. W kuchni sprawdzę, jak to inaczej wygląda. To wygląda tam ciekawiej na zachód. Na wschodzie to troszkę inaczej wygląda, bo tam nadchodzi jeszcze jasna część chmur. Na południu gdzieś jeszcze musi grzmieć, ale najsilniejszy rdzeń jest dokładnie między Zabrza a Gliwicami. Tam gdzieś w Tarnowskich Górach. Bardzo szybko się ta komórka przesuwa teraz. Bardzo szybko. Tutaj nie ma O! Tam się błysło, więc tam jest ulewa przed strukturą specyficznej linii szelfa Einflowbadu, tutaj gdzie Tejklot powstaje. Gdzie jest nadejście superkomórki burzowej linii CMCS typu HP, komórki burzowej z Mordorem. Za niedługo. O, tu idą jakieś fraktusy. Pewnie właśnie z tej najsilniejszej rdzeni.
Otworzę okno, burza będzie jeszcze daleko, więc będę mógł zajrzeć, co tam idzie. Strasznie nisko sięga ten fraktus, dokładnie 50 metrów nad ziemią albo 30. Jeszcze może nawet mniej metrów na ziemię. O! A to było gdzieś blisko, prawie nad nami. Być może z tej chmury, ale nie z tej, bo to jest fraktus. No, to zagrzmiało, to już była chmurówka. Czyli to oznacza, że tutaj mamy część chmury, pewnie co się do mezocyklona dołącza, tak samo ten fraktus. Za niedługo się będzie zbliżał mezocyklon silnego szelfa Derecho, wału szkwałowego z chmurą stropową, z zalążkami tornad. Mam nadzieję, że nie będzie tornada szkwałowego ani gustnada, tylko będzie silny wiatr jeszcze, jak te chmury szybko płyną. Już troszkę się zaczyna, ale to jest dopiero wiatr przyjścia burzy. Taki ostrzegawczy jeszcze przed tą burzą. Przyjdzie silny downburst on flow z szkwałem. Będzie silna nawałnica z wichurą. Te fraktusy się oderwały teraz, ten duży. Niektóre tam zanikają albo się wchłaniają do tej chmury, a niektóre tam się jeszcze dołączają. Się kłębią wyżej do kumusosfery. A tam płyną stratusy, jak być może podejrzewam. W pewnym sensie tak, by inaczej powiedzieć, w ogóle za niedługo będzie podstawa dolnej chmury. Tak jakby chodziło o ten mezocyklon i później kowadło z warstwą. Kłębiasta chmura. Komórki będzie burzowa i kowadło burzowe już dawno tam poszło. Ulewa przedkomórkowa przed chmurą. Za mezocyklonem i obok tam przedszelfowa jest ulewa.
Gdzie indziej jeszcze. Grzmi gdzieś tam za centrum Katowic, w ogóle gdzieś nie w Bytomiu, ale może w Szopienicach tam. Może gdzieś po prostu w innych rejonach Katowic. Gdzie same fraktusy, takie chmury i ulewa. Jest ściana wody tutaj przed komórką burzową. Przed mezocyklonem, przed szelfem. Więc teraz pójdę zobaczyć, jak to wygląda od kuchni, tam z tamtego okna. Tworzę. Jeszcze silniej leje niż przedtem, jak widać. Więc teraz ciekawe, jak to teraz może wyglądać, czy tam coś faktycznie pójdzie od zachodu.
Dzień dobry. Dzień dobry. O kurde. Ale się teraz ciekawie robi tej chmurki burzowej. To jest chmura burzowa.
Pokoju. Ale nie wiadomo, gdzie są wyładowania, skoro już są grzmoty. Na razie są tylko grzmoty ostrzegawcze, są pomruki, chmurówki. Jeszcze wrócę, pójdę. Na chwilę zobaczyć.
Trochę silniej wiać.